Święty Jan Mariawianej, proboszcz z Ars, Kazanie 48. O prawdach wiecznych. Prawdy ostateczne wywierają potężny i spawienny wpływ na serce ludzkie, bo zapewnia Duch Święty, że nigdy nie zgrzeszy ten, kto się uważnie nad nimi zastanawia. I zaiste, czy może przywiązać się do dóbr ziemskich? Kto pamięta, że wkrótce nie będzie go na świecie, że od Adama, aż dotąd nikt ze sobą nic nie zabrał do grobu, i że tak będzie aż do skończenia czasów? Kto mógłby zbytecznie oddać się stworzeniom, Jeżeli będzie pamiętał, że po to żyje na świecie, aby sobie zasłużył na niebo? Kto wie o tym, że życie chrześcijanina powinno upływać w pokucie i łzach? Czy będzie gonił za szalonymi uciekami świata? Czy nie będzie na każde zawołanie gotowy, kto jest żywo przekonany o prawdzie, że w każdej chwili. Może umrzeć? Dlaczego prawdy, które nawróciły tylu grzeszników, robią na nas tak małe wrażenie? Bo nie myślimy o nich poważnie, bo nasze serce lgnie do rzeczy zmysłowych, które zaspakajają chwilowo jego skłonności, bo nasz umysł, zajęty sprawami doczesnymi, Zapomina o tych wielkich prawdach, które powinny nas ciągle zaprzątać. Ach, bracia, nigdy nie zapominajmy, że nasze życie jest tylko snem, że śmierć niedaleko, że może nas wnet dosięgnąć, że po niej czeka nas surowy sąd, który rozstrzygnie o naszej wieczności. Jezus Chrystus gorąco pragnie naszego zbawienia i dlatego widzimy go już to jako ubogie dziecko wstające na sianku które skrapia swoimi łzami już to oglądamy go skrępowanego ubiczowanego cierniem ukronowanego, upadającego pod ciężarem krzyża a wreszcie Umierającego w strasznych męczarniach z miłości ku nami, a ponieważ to jeszcze nas nie porusza i nie zwraca na lepszą drogę, dlatego głosi, że przyjdzie kiedyś w blasku i majestacie Ojca i będzie sądził bez miłosierdzia wszystkich i odkryje przed całym światem zło, które uczyniliśmy w życiu. Prawdy te, żywo pojęte, mogłyby nas uczynić świętymi. Cztery rzeczy stanowią szczęście dobrego chrześcijanina: krótkość życia, myśl o śmierci, sądzie i wieczności. Te same jednak prawdy przerażają bezbożnego, który zajmuje się tylko światem i jego sprawami. A najpierw Krótkość życia napełnia pociechom serce dobrego chrześcijanina. Przypomina bowiem sobie, że jego trudy, smutki, prześladowania, pokusy, rozłączenie od Boga nie potrwają długo. Jaka radość dla nas, bracia, kiedy pomyślimy, że wnet opuścimy ten świat! gdzie tak łatwo obrazić dobrego Boga i zasmucić miłosiernego Zbawcę, który dla nas tak wiele cierpiał. Czy ta myśl pozwoli nam przywiązać się do życia pełnego wszelakich nęc? Powtórę, błogą dla człowieka jest myśl o śmierci. Szczęśliwa nowino, woła święty Hieronim, kiedy mu powiedziano, że zbliża się jego zgon. Szczęśliwa nowino, powtarzał, bo się teraz zjednoczą z Bogiem na zawsze. Twierdzę dalej, że myśl o sądzie nie napełnia rozpaczą. Owszem, przynosi wiernemu chrześcijaninowi radość niewysłowioną. Dla niego Bóg nie jest surowym sędzią, lecz ojcem który okazuje mu wnętrzności swego miłosierdzia i przyjmuje go na swe łono. Bóg dla pobożnego jest Zbawicielem, który wyjawi przed całym światem Jego łzy, pokuty i dobre uczynki spełnione za życia. Myśl o wieczności jest koroną Jego szczęścia, bo przypomina Mu, że Jego chwała i szczęście nigdy się nie skończą, ta myśl powinna nas zagrzewać do wiernej służby Bożej i cierpliwości w nieszczęściach, bo kiedy raz posiądziemy Niebo, już Go nigdy nie stracimy. Ach bracia, smutki ziemskie trwają tylko chwilę, a nagroda jest wieczną. Dlatego Pismo Święte. Dodaje nam odwagi i otuchy, przypominając, że wnet staniemy u celu naszej pielgrzymki. Dla złych przeciwnie, myśl, że życie jest krótkie, bywa niemałym zmartwieniem i przykrym robakiem wśród doczesnego używania. Powtóre, wspomnienie śmierci bardzo go przeraża. Używa więc na obronę różnych środków i lekarstw, kiedy zbliża się śmierć. Ciągle mu się zdaje, że może znaleźć szczęście na tym padole płaczu. Niestety bardzo się myli. Będzie kiedyś musiał sam wyznać, że na próżno gonił za szczęściem, które przed nim szybko uciekało. Zdala od Boga. Są tylko trudy, cierpienia bez pociechy i nagrody. Będzie musiał zawołać w godzinie śmierci, jak wołał jeden z królów, o którym czytamy w piśmie świętym Starego Zakonu. Biada mi, muszę umierać i porzucić me posiadłości, wspaniałe mieszkanie i ogrody, a iść do ziemi. Zupełnie nieznanej. Śmierć, która napełnia pocieką sprawiedliwego, jest przyczyną rozpaczy dla bezbożnego. Musi bowiem rozstać się z życiem, o czym nigdy nie myślał. Sąd, na którym zda z długiego łańcucha grzechów, napełni przewrotnego strasznym smutkiem i trwogą. Bo wcale nie widzi u siebie dobrych uczynków. W godzinie śmierci poznaje jasno, że celem jego życia była służba Boża i zbawienie duszy. Tymczasem on znieważał miłosiernego Boga i gubił swą piękną duszę. Wspomnienie wieczności napełnia grzesznika straszną rozpaczą. Bo w godzinie śmierci będzie wtrącony do piekła. Ach, złowroga myśli, że trzeba będzie rozpocząć życie w piekle, które się nigdy nie skończy. Zobaczy tam nieszczęśliwego Kaina, który pali się od początku świata, a z jego wieczności dotąd nic nie ubyło. Zły duch stawi mu przed oczy, wszystkie zmarnowane łaski wysłużone męką i śmiercią Jezusa Chrystusa pozna wówczas że byłby i na ziemi daleko szczęśliwszym gdyby pracował dla zbawienia duszy pozna zarazem jak dobry i słodki jest Jezus Chrystus dla tych którzy go miłują grzesznik będzie musiał pić z kielicha gniewu obrażonego Boga, który miał być przedmiotem jego szczęścia. To smutne rozważanie, że potępiony zmarnował czas, zgubił swą duszę i utracił Boga, będzie dlań nieznośnym cierpieniem. Oto co dzieje się z tym, kto nie pamięta o rzeczach ostatecznych. Że jest nieszczęśliwa wieczność, mówi o tym wyraźnie pismo święte w wielu miejscach. Święty Jan Chrzciciel, chcąc przygotować Żydów na przyjście Zbawiciela, przypomina im sąd Boży, na którym oddzielą dobre ziarno od złego. Pszenicę to jest sprawiedliwy. Umieści ojciec niebieski w swym spiekrzu, to jest w niebie. Przeciwnie, ziarna podłe i plewy, czyli źli, będą związani i rzuceni do ognia piekielnego. Sam Jezus Chrystus opowiada o nielitościwym bogaczu pogrążonym w piekle, gdzie cierpi niewymowne męki. Przeciwnie, łazarz. Znajduje się na łonie Abrahama, gdzie używa błogiego spokoju. Na innym miejscu mówi zbawiciel, że na sądzie ostatecznym odezwie się Bóg do grzeszników, idźcie przeklęci w ogień wieczny, zgotowany diabłu i aniołom jego. Tak samo nauczają ojcowie kościoła. Święty Augustyn mówi do grzesznika: Idź precz, przeklęty, bo wzgardziłeś Bogiem i Jego łaskami za życia. Wtrąca Cię za to na całą wieczność do jeziora ognistego, pełnego siarki. Wie o tym każde dziecko, co uczyło się katechizmu. Myśl o rzeczach ostatecznych. Przywiodła najznakomitszych ludzi do opamiętania i pokuty. Cesarz Teodozjusz w chwilowym rozdrażnieniu dopuścił się rzezi na niewinnych osobach i ciężko zgrzeszył przed Bogiem. Święty Ambroży upomniał go i nie dozwolił wejść do kościoła. Cesarz odezwał się wówczas do świętego biskupa. I Dawid zgrzeszył, a Bóg mu przebaczył. Na to odrzekł święty Ambroży: Jeżeli naśladowałeś Dawida w grzechu, naśladuj go także w pokucie. Po tych słowach cofnął się cesarz w milczeniu. Łzy skraplały jego oblicze, a serce krajało się żalem. Zdjął następnie królewski strój. Ubrał się w liche i podarte szaty, rzucił się twarzą na ziemię i jęczał głośno w pałacu, opłakując swój grzech. Poddani nie śmieli się zbliżyć doń ze słowami pociechy, lecz płakali razem ze swym panem. Dwór królewski stał się więc miejscem żałoby, łez i pokuty. Cesarz wyznał dla większego upokorzenia swój grzech publicznie. Największą boleść sprawiała mu ta myśl, że nie może brać udziału w publicznych nabożeństwach, a kiedy już miał wstęp wolny do Kościoła, korzył się głęboko i łzami zlewał posadzkę świątyni. A co było przyczyną jego łez i tej nadzwyczajnej Niesłychanej pokuty. Oto myśl, że będzie musiał kiedyś stanąć przed Najwyższym Panem i sędzią i zdać surowy rachunek z całego życia. Gdyby te prawdy i nas żywo przejmowały, staralibyśmy się ciągle pokutować, by przejednać Boga, którego tyle razy zasmuciliśmy. Kto o tym pamięta? Że po to żyje na świecie, aby zbawić swą duszę, ten nie będzie krzywdził bliźniego i bogacił się niesprawiedliwie. Kto zna prawdy wieczne, żyje pobożnie i unika starannie grzechu. Myśl o rzeczach ostatecznych uświęciła mnóstwo ludzi na świecie. Ona skłoniła ich do zamknięcia się w klasztorach. Ona sprowadziła ich do głębokich lasów. Tam w ciemnych jaskiniach z dala od Zgiełku światowego rozważali te nieodmienne prawdy. Tam oddawali się z miłości ku Bogu surowym pokutom, tam niszczyli swe ciało postami, chłostami i ustawiczną modlitwą. Wielu z nich żywiło się tylko korzonkami. Jeżeli dostali kawałek chleba, skraplali go swoimi łzami. Ich życie było poniekąd ustawicznym męczeństwem. A kiedy po dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu lub więcej latach pokuty stanęli nad brzegiem wieczności, pytali z bojaźnią i trwogą otaczających: Co myślicie, bracia? Czy Bóg zlituje się nad nami, czy się serce Jego zmiękczy? Czy nam przebaczy? Czy znajdziemy łaskę w oczach nieubłaganego sędziego? Czy będziemy mieli dziedzictwo z wybranymi? Opowiadał święty Hieronim, że pewna dama rzymska rozwiodła się z mężem z powodu jego występków i sądziła w dobrej wierze że może zawrzeć legalne małżeństwo z kim innym. Kiedy poznała swój błąd, uczuła tak wielki żal i zawstydzenie, iż natychmiast złożyła bogate suknie, odziała się w szatę pokutniczą, posypała głowę popiołem i upadła do stóp papieża. Ojciec Święty i obecni nie mogli wyjść z osłupienia, kiedy zobaczyli w takim upokorzeniu niewiastę, znakomitego rodu z powodu błędu popełnionego z nieświadomości. Pokuta tej rzymianki trwała do śmierci, a co ją nakłoniło spytacie do takiej surowości życia? Myśl, że musi kiedyś stanąć. Przed Trybunałem Chrystusa. Prosiła też gorąco Boga o łaskę, by jej życie przedłużył dla odbycia pokuty. Bardzo często wołała z jękiem. Stanę na Sądzie Bożym i co się ze mną stanie, jeżeli Grzechu nie zgładzę łzami szczerego żalu. O Błoga Pokuto, o zbawienne łzy! Przybywajcie mi na pomoc i bądźcie mymi towarzyszami po wszystkie dni życia. Święty Jan Klimak czyni słuszną uwagę, że jeżeli święci tak nadzwyczajnie pokutowali, co będzie z nami wielkimi grzesznikami, u których nie widać pokuty? I pisze dalej, przyjaciele moi, widziałem wielkich pokutników na wspomnienie których łzy płyną z moich oczu. Widziałem ich na miejscu samotnym, ciemnym, pełnym zgnilizny i brudów. Nie mieli tam ognia ani wina. Żywili się tylko korzonkami lub twardym, czarnym chlebem, który łzami skrapiali. Kiedy przybyłem na owo miejsce płaczu i łez, zobaczyłem... Czego nie widziało nigdy oko Tego, który zaniedbuje swe zbawienie, ani nie słyszało ucho leniwego w służbie Bożej? Zaprawdę widziałem tu uczynki i słyszałem słowa, które muszą zmiękczyć zagniewanego Boga. Niektórzy z tych pokutników stali całymi nocami wśród ostrej zimy, a kiedy upadali ze znużenia, mówili do siebie: Kiedy obraziłeś dobrego Boga, musisz cierpieć na tym lub na tamtym świecie. Wybieraj, co ci się podoba. Cierpienia doczesne trwają tylko chwilę, zaś kary w przyszłym życiu są wieczne. Widziałem innych, którzy z oczyma wzniesionymi ku górze żałosnymi jękami napełniali powietrze, błagając miłosierdzia. Drudzy kazali sobie wiązać ręce podczas modlitwy. Wzrok utkwili w ziemi jak zbrodniarze, niegodni spojrzeć ku niebu. Inni, odziani włosiennicą i posypani popiołem, leżeli twarzą na ziemi i uderzali czołem o kamienie. Tamci znowu wylewali potoki łez, to znowu oglądałem pokutników okrytych ranami i wrzodami. Ciało ich uwiędło, widziałeś na nich tylko skórę i kości. Gdziekolwiek się zwróciłeś, twoich uszu dolatywały jęki rozdzierające wnętrzności i budzące do płaczu. Ich zwyczajną treścią były słowa: Ach, biada nam, że zgrzeszyliśmy. Niektórzy z tych pokutników tyle tylko pili wody, by nie umrzeć z pragnienia. Inni odejmowali sobie chleb od ust, mówiąc, że nie są godni spożywać darów Boga, którego tak obrazili. Przed oczyma duszy Mieli zawsze obraz śmierci i mówili jedni do drugich: Przyjaciele, co się z nami stanie? Czy choć trochę postąpiliśmy w pokucie? Jak głębokie są nasze rany? Jak wielkie długi? Czy je potrafimy spłacić? Naśladujmy niniewitów, czynimy wszystko, aby zmiękczyć do litości. Serce zagniewanego stwórcy. Biegnijmy po drodze pokuty, nie oszczędzając grzesznego ciała. Niech ginie, kiedy chciało zgubić naszą biedną duszę. Tak mówili zwyczajnie. I dodaje święty Jan klimak. Oczy ich zapadły. Zniknęły rzęsy z powiek. Twarz ich wyschła. Jak gdyby ich ogień spalił. Wyglądali blado i podobni byli do trupów spoczywających dwa dni w grobie. Niektórzy uderzali się kamieniami w piersi, tak, iż krew buchała z ich ust. Wielu prosiło swego przełożonego, by zakuł ich szyje i ręce w łańcuchy, a do nóg ich. Przywiązał kłodę drzewa. Pustelnicy ci prosili przed śmiercią swego przełożonego, aby ich nie kazał chować w ziemi, lecz rzucił ich ciała do strumienia lub lasu na pożarcie wilkom i innym dzikim zwierzętom. Kiedy od nich wracałem, pisze dalej Jan Klimak, byłem bardzo zmieniony. I na pół żyjącym. Wtedy zapytał mnie przełożony tego miejsca. Ojcze mój, czy widziałeś pracę i walki tych szlachetnych żołnierzy? Łzy i szlochanie przeszkadzały mi w mowie, tak mnie przeraziło życie tych pustelników. Ach, bracia, co stałoby się z nami, gdyby Bóg podobnej pokuty. Zażądał od nas, wielu wolałoby się wyrzec nieba, niż tak się umartwiać. Nie myślimy o prawdach wiecznych. Ciemno w naszej duszy, wiara zanikła, ogarnęła nas ślepota grzechowa. Zbudźmy się z tego letargu i snu duchowego. Korzystajmy odtąd skrzętniej z łask bożych. Odkupujmy stracony czas, pocznijmy gorliwiej pracować dla zbawienia duszy. Bóg tylko dlatego zachował nas przy życiu pomimo ciężkich grzechów, bo chciał nam okazać wielkość swego miłosierdzia. Im bardziej jesteśmy nieszczęśliwi, tym goręcej pragnie Jezus naszego zbawienia. Czeka na nas z otwartymi ramionami, okazuje nam swe boskie serce i chce nas zasłonić przed surową sprawiedliwością Ojca Niebieskiego. Pragnie nas wykupić z niewoli grzechów i dlatego ofiaruje Bogu zasługi swej męki i śmierci. Szczęśliwy, kto nie gardzi głosem wołającego Boga. Kto nie zapomina, że życie ziemskie jest krótkie, godzina śmierci niepewna, że po zgonie następuje sąd i wieczność szczęśliwa lub nieszczęśliwa, niebo albo piekło. Powiedzcie, bracia, czy wierzycie w wieczność, skoro już od dziesięciu albo dwudziestu lat żyjecie w niełasce Bożej? Czy wierzycie w wieczność, Wy wszyscy, Którzy macie na sumieniu krzywdy bliźniego? Zaprawdę nie wierzycie, Bo gdybyście wierzyli, inaczej byście postępowali. Wy świętokradcy, Którzy od szeregu lat tajicie grzechy na spowiedziak I niegodnie przyjmujecie komunię świętą. Gdybyście mieli iskierkę wiary, Umarlibyście z trwogi na samą myśl, że możecie lada chwila stanąć przed najsprawiedliwszym sędzią, u którego już nie będzie miłosierdzia. Zaiste, gdybyśmy zastanawiali się dobrze, co nas czeka po tym krótkim życiu, z bojaźnią i trwogą pracowalibyśmy dla zbawienia swej duszy. Szczęśliwy, kto czuwa i w każdej chwili gotowy jest stanąć przed Bogiem. Amen.